Dzień dobry, z tej strony Monika Richardson, The Richardson Adventure. Jesteśmy w Medellin w Kolumbii. Nasza przygoda trwa, a dzisiaj jest mi bardzo miło połączyć się z jedną z klientek The Richardson Talk i The Richardson Adventure, Eweliną Dagiel-Surmańską, trenerką kobiet biznesu, przedsiębiorczynią. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam bardzo serdecznie.
Chyba powinnam powiedzieć dobry wieczór, Ewelino, prawda? Bo która to godzina w Polsce?
No, u nas jest 17, ale już ciemno, więc właściwie tak, może być dobry wieczór. <laughs>
Właściwie dobry wieczór. Ewelino, chcemy porozmawiać dzisiaj o tym, jak mieć sukces w biznesie, będąc istotą emocjonalną, ale też pełną frustracji i lęków, jak pewnie wiele, wiele kobiet, które na co dzień trenujesz, organizujesz również szkolenia, przekonujesz kobiety do tego, żeby ten ich biznes rósł w siłę, mimo setek obaw i pytań, które na co dzień przychodzą im do głowy. Ja jestem bardzo ciekawa w kontekście również tego, co odkrywam tutaj w Kolumbii, jaka jest pozycja kobiet, ale też jak niezwykle wielką siłą jest tutaj po prostu radość życia, branie i akceptowanie życia takim, jakie ono jest, co moim zdaniem bardzo pomaga. Jak ty patrzysz na to dzisiaj po wielu latach pracy jako trenerka biznesu, w którym kierunku idziemy? Może tak. Czy jest jakaś nadzieja dla nas sfrustrowanych, przelęknionych kobiet?
No, to jest takie bardzo ważne pytanie, bo rzeczywiście tych lęków i frustracji w naszych głowach czy głowach kobiet biznesu jest mnóstwo i one mają różne źródła, o tym pewnie jeszcze porozmawiamy. Natomiast widzę takie światełko w tunelu, o tak bym powiedziała, taki kierunek, chęć tego, żeby to zmienić. I to jest piękne, dlatego że dziewczyny, które prowadzą biznesy, chcą się pozbyć tych lęków, chcą prowadzić biznesy lekko, łatwo i przyjemnie, bo tak się da, i szukają różnych rozwiązań, jak to zrobić. Dzięki temu ja mam klientki, dzięki temu możemy wspólnie uczestniczyć w różnych konferencjach i dzięki temu też wpadłyśmy z koleżankami na pomysł, żeby zorganizować konferencję właśnie dla kobiet biznesu, po to, żeby zobaczyły, jakie mają blokujące przekonania, które powodują właśnie te lęki, frustracje i mam nadzieję, że ta konferencja się odbędzie już w marcu.
O, to będzie cudownie, to jeszcze chętnie o tym porozmawiam. Ale powiedz mi, ty masz takie hasło, że pozwalasz kobietom wyjść z biznesowego więzienia. W swoich autorskich programach dla przedsiębiorców namawiasz kobiety, żeby wyszły z takiej klatki, jak się domyślam, w ich własnych głowach, dotyczącej, jak się domyślam również, popraw mnie, jeśli się mylę, jakichś takich blokad czy przekonań, które sprawiają, że pewnych rzeczy w swoim życiu po prostu nie dotykamy, chociaż czujemy, że nam to bardzo mocno w duszy gra, ale boimy się, że jeżeli pójdziemy w tym kierunku, to wszystko stracimy na przykład.
Tak, wszystko stracimy, albo są też takie przekonania, że to nie dla mnie, że ja się nie nadaję, że z czym do ludzi, albo że zrobię jeszcze 28 szkoleń i wtedy będę wystarczająca. Mnóstwo takich przekonań, a to firmowe więzienie, to ja zdaję sobie sprawę, że to jest takie mocne sformułowanie, ale o to mi chodziło, żeby pokazać kobietom, że jeśli prowadzą biznes i ten biznes je wciąga i pracują po kilkanaście godzin dziennie, bo tak też bywa, i harują, biegają jak te chomiki w kołowrotku, zajmują się rzeczami, którymi nie powinny się zajmować, bo większość zadań w firmie powinny delegować, to nie na tym to powinno polegać, to nie tak to powinno wyglądać. Biznes nie powinien być kulą u nogi, nie powinien być źródłem frustracji, nie powinien generować lęków, tylko powinien służyć temu, do czego został powołany, bo zazwyczaj jest tak, że jak zakładamy biznes, to robimy to z taką intencją, żeby była radość, żeby mieć więcej czasu dla rodziny i dla siebie, żeby mieć więcej pieniędzy. I o tyle, o ile z tymi pieniędzmi często nie jest źle, no to jakieś odgłosy słyszę, jakimiś lękami, czy właśnie tym przepracowaniem i przemęczeniem nie jest najlepiej.
No właśnie. Wiesz, jest taka teoria, że w ogóle wszystko w życiu powinno nam przychodzić lekko, łatwo i z obfitością. Absolutnie się pod nią podpisuję. Myślę, że kto wie, może tutaj mogę przytoczyć te doświadczenia kolumbijskie, które są takie, że jeżeli coś w życiu ma do nas przyjść, to na pewno przyjdzie. To, co my musimy zapewnić, to z jednej strony taka otwartość i stanięcie w prawdzie, a z drugiej strony taka pełna akceptacja tego, co to życie przynosi, nawet jeśli się wiąże z pewnymi bolesnymi czy trudnymi decyzjami, bo wiemy, czujemy, że w tym kierunku powinniśmy pójść. Chciałabym teraz pokazać Tobie, Ewelino, taki krótki filmik z Bogota, czyli stolica Kolumbii, miasto ogromne, 8-milionowe. Bardzo byłam ciekawa, jak się tutaj żyje, a to jest tylko taki krótkie spojrzenie.
No więc dobrze się żyje. Żyje się na ulicy przede wszystkim w Kolumbii, w całej Kolumbii, nawet w Bogocie, która jest górzysta, na górzystym bardzo terenie położona i tam jest dużo chłodniej niż tutaj w Medellin, ale jednak to życie ulicy jest ważne. A tymczasem, jak spotykam się z reakcjami również naszych klientów, ale w ogóle moich znajomych również, jesteś w Kolumbii, jedziesz do Kolumbii, ojej, tam jest strasznie niebezpiecznie, tam ludzi porywają, tam można na ulicy zarobić nóż między żebra, w ogóle jejku, co ty robisz, to nie wolno ci tam być i tak dalej. Ciekawe, prawda? Takie przekonanie, że my wiemy lepiej, nie mając żadnych doświadczeń na przykład, gdzie będzie mi dobrze, a gdzie źle. A tymczasem wychodząc z mieszkania na mojej ukochanej Ochocie może mi cegła spaść na głowę albo urwać się gałąź topoli, która stoi przed moimi oknami i <laughs> tak samo mogę stracić to życie. Nie muszę wcale <laughs> jechać do Medellin, a tu zapewniam cię, jest dużo bezpieczniej niż się wydaje.
Coś pięknego. Jak patrzyłam na ten filmik, to od razu mi się to skojarzyło z Bahamami, gdzie byłam rok temu i tam też widziałam mnóstwo ludzi na ulicach, uśmiechniętych, z takim podejściem do życia pełnym optymizmu. A przecież jak myślimy o Bahamach, to pierwsza rzecz, jaka przychodzi nam Polakom do głowy, jak rozmawiam ze znajomymi, ojej, nie bałaś się tam lecieć, przecież tam są huragany i rekiny. <laughs> I to jest trochę podobnie tak jak ty powiedziałaś, prawda, że tam jest niebezpiecznie i jest coś takiego u nas, w naszym kraju, takie poczucie zagrożenia, takie przekazywanie tych lęków, czy to przez znajomych, czy przez media, czy z internetu, no, że powinniśmy się bać i powinniśmy uważać, bo no, lepiej tego biznesu nie otwierać, bo będzie inflacja, albo będzie COVID, albo coś tam, albo coś tam. A tymczasem ludzie na świecie żyją zupełnie inaczej. Rozmawiałam z takim taksówkarzem, który wiózł nas z lotniska do portu, z którego wypływaliśmy na jednej z bahamskich wysp, wysepek właściwie malutkich, i ja go o to zapytałam, bo ja też leciałam tam z przekonaniem, ojej, huragany, no wiedziałam, że lecę w czasie, kiedy ich nie ma, ale jednak no mogą być. I on powiedział mi coś tak pięknego, powiedział, że On się nie boi. A po co on mu się w ogóle bać czegoś, co może nie nastąpić? Po co ma sobie projektować lęki? No fakt, zdarzają się, ale ostatni był chyba 7 lat temu u nich i teraz to są takie systemy, że oni 2 tygodnie wcześniej wiedzą, więc mają schrony, mogą się przygotować, przetrwać to, jak dom zniszczy, to odbudują. Czym on ma się przejmować? On żyje w najpiękniejszym miejscu na świecie, po co on ma zatruwać swoje życie lękami? Tak mi się spodobało to podejście, że stwierdziłam, że to jest coś niesamowitego, naprawdę, coś pięknego. Ja też tak chcę.
A wiesz co, przy okazji być może te kultury Ameryki Łacińskiej czy w ogóle Nowego Świata, który jest trochę innym lądem, charakteryzują się może większą świadomością tego, że wszystko w życiu jest przemijalne po prostu. Wszystko w życiu przemija, wszystko się kończy, nic nie jest dane na zawsze, a już na pewno nie ta nasza fizyczna, cielesna forma, więc to, czy nam zniszczą majątek, czy coś się stanie z naszym samochodem, no to z dużym prawdopodobieństwem można powiedzieć, że wcześniej czy później na pewno coś się stanie i tak, a w ogóle na końcu umrzemy.
<chuckles>
Co w Europie Zachodniej chyba lepiej w ogóle nie wspominać tego słowa na ś, bo nam się wydaje, że my <laughs> jesteśmy wieczni.
<chuckles>
Otóż nie jesteśmy. W związku z tym martwienie się czym, lękanie się, nie robienie w życiu tego, do czego się urodziliśmy, jest po prostu głupie. <laughs> Dlatego, że mamy bardzo malutkie okienko takie. Starsi ludzie twierdzą, że życie jest bardzo krótkie, że ono przemija w jedną sekundę, więc nie zrobić tego, co zrobić możemy, tylko dlatego, że się boimy, przyznaj, no to jest nieracjonalne.
No, zdecydowanie tak. I muszę powiedzieć, że odkąd mam takie zuchwałe marzenia, o tak powiem, czyli takie naprawdę na wielką skalę, to nagle się okazuje, że mogę dużo więcej niż mi się wydawało, że mogę przekraczać pewne granice, takie granice umysłu, bo to umysł nas blokuje, te przekonania, które mamy wgrane. I to są przekonania, które najczęściej mamy z zewnątrz, od ludzi, środowiska, które nas wychowywało, czy ze szkoły, czy w ogóle z systemu edukacji. I to są takie przekonania, które siedzą w naszych głowach i mówią: nie idź tam, nie rób tego, bój się, na pewno coś złego się wydarzy. Albo na przykład takie powiedzenia, które ja też wielokrotnie słyszałam: nie ciesz się tak, na pewno coś się stanie. <chuckles>
Tak. Nie ciesz się za bardzo.
To jest takie Tak, nie ciesz się za bardzo, bo zaraz będziesz płakać, więc ja też w tym wyrosłam, ja się na szczęście tego pozbyłam i też zachęcam kobiety, które prowadzą biznesy, żeby czyściły swoje głowy z tego typu przekonań, dlatego że te przekonania są blokujące, powstrzymują przed działaniem, ale też powodują, że to życie nie jest takie radosne i przyjemne, jak mogłoby być, chociażby jak widziałyśmy, czy w Kolumbii, czy na Bahamach, czy w wielu innych krajach. Można żyć na luzie, można się cieszyć tym, co się robi, tylko właśnie trzeba wiedzieć, jak to zrobić. Przede wszystkim zacząć myśleć o tym, co mnie blokuje, jakie mam przekonania, które mnie nie wspierają i się po prostu z nimi rozprawić.
Ja myślę, że na koniec należą się wszystkim naszym klientom i ludziom, z którymi współpracujemy, porządne życzenia na 2025 rok. Także Ewelino, oddaję Ci teraz mikrofon. Czego nam życzysz?
Życzę nam wszystkim <laughs> tego, żeby ten rok upłynął nam na flow, czyli właśnie z taką lekkością, radością, z tego, żeby prowadzić biznes, żeby to była przyjemność. A ponieważ na początku wspomniałam o konferencji, którą organizuję z koleżankami, konferencji EduFlow, to życzę Tobie, kobieto biznesu, tego, żebyś przyjechała na tą konferencję i zobaczyła, że można inaczej, bo właśnie ona jest temu poświęcona, ta konferencja, temu, żeby pokazać, żebyś zobaczyła, jakie są Twoje blokujące przekonania, co Cię nie wspiera, co Cię powstrzymuje przed działaniem i żebyś dostała narzędzia do tego, żeby sobie to samodzielnie czyścić, bo tak można i można żyć na luzie, prowadzić biznes na luzie, robić w życiu to, co się kocha, mieć dużo czasu dla siebie i dla rodziny i na podróże, jak najbardziej. Zresztą po Tobie, Monika, i po mnie to jak najbardziej widać. <laughs>
Widać, widać. Dobrze, to jeszcze dosłownie garść szczegółów. Konferencja EduFlow.
Tak.
Kiedy? Gdzie?
8-9 marca pod Łodzią. Zapraszamy na naszą stronę www.eduflow.com, tam znajdziesz wszystkie szczegóły, albo na fanpage właśnie EduFlow.
To ja także Tobie tego samego, otwartości, lekkości, przyjemności z biznesu i ogromnego sukcesu konferencji EduFlow życzę. Ewelina Dagiel-Surmańska, trenerka przedsiębiorczyń, trenerka biznesu, ale także właścicielka szkoły językowej, prawda, Ewelino? Cały czas w Olsztynie uczysz.
Tak.
<laughs> Twoja szkoła działa.
Tak.
Super, bardzo się cieszę.
Działa.
Dziękuję Ci za to spotkanie. Monika Richardson z Medellin, Kolumbii, The Richardson Adventure. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo.
Partnerem programu jest GruzjaDlaCiebie.pl. Nieruchomości w Gruzji.